Dziewczynka uciekająca przed rekinem na popularnej plaży na Hawajach. Matka sześcioletniej dziewczynki nagrała przerażające nagranie wideo z bliskiego spotkania, jakie jej córka miała z rekinem podczas pływania na Hawajach. Sherry Gouveia powiedziała, że nagrywa swoją córkę Anel Rezentes na plaży Kalama w Kailua w ten weekend, kiedy dziewczyna nagle wybiegła z wody i krzyknęła krwawe morderstwo, że widziała bardzo dużą rybę, poinformował K I T W cztery. Nagrywałem, jak była głupia, zanim to się stało, a potem nagle zaczęła wyskakiwać z wody i powiedziała mi, powiedział Gouveia stacji. Zanim wyszła z wody, wpadła w histerię, powiedziała Khon. A ja na to, o mój Boże. Więc podbiegłem, ale szukałem tego, ale nie mogłem tego zobaczyć. Nie zdawałem sobie sprawy, że to właściwie rekin. To mnie zszokowało, dodał Gouveia. Przejrzała materiał filmowy i odkryła, że rekin rzeczywiście znalazł się w odległości kilku kali od Aneli. Widziałem rekina. Nie zauważyłem, że był za moimi plecami. Więc naprawdę chciałem się skończyć. Naprawdę się bałem, powiedziała dziewczyna. Eksperci, którzy przejrzeli wideo, stwierdzili, że wyglądał na rekina czarnopłetwego, gatunku znanego z polowania na ryby w płytkich wodach, dodając, że dziewczyna prawdopodobnie nie była z tego powodu zagrożona. Nigdy, przenigdy coś takiego nie wydarzyło się wcześniej. Jest tu prawie co drugi weekend. Myślę, że naprawdę anioły czuwają nad moim aniołem, powiedział Gouveia Khon.